Nic tak nie zrobiło wrażenia na tłumach i nic takiego echa nie dało osobie i działalności Pana Jezusa, jak właśnie ta wieść, że uzdrawia w ciele. A Pan Jezus bardzo konsekwentnie uzdrawia w ciele. Tyle tylko, że nie znamy przypadku, który byłby zapisany w Ewangelii, a opisujący właśnie owe cuda uzdrowienia cielesnego, żeby tam nie pojawił się wymiar duchowy. Jak nieuporządkowany wewnętrznie człowiek staje się dewastatorem świata, w którym żyje. Miarą człowieka staje się on, który mówi o sobie, że jest życiem, ale w tym bardzo mocno podkreśla, że tu nie chodzi tylko o życie w ciele, że człowiek to ktoś więcej, że on ma życie, które nie tylko objawia się jego cielesnością, ale jest życie duchowe, którego nie wolno nie dostrzegać, nie wolno nie widzieć potrzeby harmonii w człowieku. Że dramatem człowieka staje się właśnie owe rozdzielenie, niedostrzeganie, owa dysproporcja, jaka pojawia się właśnie poprzez słabość na życiu cielesnym z zapomnieniem o życiu duchowym.
Jego Ekscelencją. Chciałabym w imieniu wszystkich pracowników Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego, która dzisiaj reprezentuje całą społeczność medyczną, czyli w imieniu całej społeczności medycznej, podziękować Jego Ekscelencji za Jego obecność na mszy świętej, ale przede wszystkim za słowa homilii. One nadały treść naszym spotkaniom. One wypełniły treścią potrzebę posługi kapelanów szpitalnych, obecność kaplic w szpitalu i to, z czym sobie być może nie radzimy. To jest droga do szacunku.
Miałem to szczęście spotkać bardzo wielu lekarzy znaczących w służbie zdrowia jeszcze wtedy, kiedy posługiwałem w Warszawie i z tym środowiskiem będąc blisko wspaniałych ludzi, wspaniałych ludzi podkreślam, to nie tylko wspaniałych lekarzy, którzy byli dostrzeżeni jako fachowcy i często nawet nagradzani, ale przede wszystkim wspaniali ludzie. Ta wrażliwość, którą prezentowali właśnie na człowieka, była dla nas duchownych budująca, jak należy patrzeć na człowieka. I to była szkoła, która na pewno wynikała z tego, jak to dziś modnie mówimy, pochylania się nad człowiekiem, z tej wrażliwości na drugiego człowieka. To jest dzisiaj rzecz, którą oczekujemy w zasadzie od każdego, kto się do człowieka drugiego zwraca z posługą, ale i nasze środowisko duchownych, i środowisko lekarzy jesteśmy, można powiedzieć, na tym szczególnym odcinku pracy z człowiekiem, szczególnie wrażliwym. To jest miejsce i czas na to, żeby podziękować Wam, moi drodzy, za ten trud, który podejmujecie, właśnie za tę ludzką wrażliwość, której tak bardzo oczekuje każdy, kto pojawia się jako pacjent. Niech dobry Bóg Was wspiera i niech to Boże błogosławieństwo, którego udziela, będzie dopełnieniem tego trudu, które podejmujecie na co dzień.